Renault Espace. Legendarny minivan i prekursor swojej kategorii pojazdów jest już na rynku od 40 lat. Dlatego postanowiłem, iż dziś przybliżę Wam historię tego kultowego samochodu. Tak więc zapraszam do oglądania.
Let's go!
Zaczynamy nietypowo, bowiem od wnętrza, ponieważ to ono w rzeczywistości jest największym atutem tego auta. Tak więc oprócz naturalnie wygodnych foteli i tak dalej, w standardzie w każdym Espace'ie jest także nietypowo zaprojektowany kokpit. Do jednostek napędowych zaliczamy mocne benzyniaki i diesle. A teraz wyjdźmy na zewnątrz i przyjrzyjmy się nadwoziu. Pierwsza generacja Espace'a tak szczerze nie porywa jakoś designem. Następcy byli o wiele bardziej wyraziści stylistycznie, lecz moim zdaniem najlepiej wygląda generacja piąta. Nic tylko patrzeć i się cieszyć. W ramach ciekawostki powiem o odjechanej supersportowej wersji tego auta. Jest to model F1 z 1994. Samochód miał zamontowany centralnie, uwaga, 10-cylindrowy silnik. Takie rzeczy to są tylko w Renault możliwe. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Espace potrafi świetnie driftować na śniegu. Podsumowując, Espace jest naprawdę świetny. Szczerze żałuję, że obecna generacja jest SUV-em. Widać niestety czas minivanów bezpowrotnie przeminął.